Witam Was serdecznie. Zostałem nominowany z takiego, takiej akcji, która się nazywa EKOEKSPLORACJA, czyli która polega na jednoczesnym eksplorowaniu jakichś opuszczonych miejsc, a przy okazji można troszkę tam posprzątać. Słuchajcie, ja a tak do końca opuszczonym miejscu też nie jestem. Jest to cmentarz ewangelicki. Z tego co wiem, to ludzie tu nawet dbają o, o te miejsce, ale przejdziemy się i zobaczymy, czy aby na pewno żadne śmieci się tu nie znajdą. Od razu też na wstępie chciałbym podziękować za to, że zostałem nominowany przez kanał Urbex Moim Hobby. Ciekaw jestem, czy to jest... Nie, to już raczej jest stare jakieś. Coś się znajdzie, ale słuchajcie, dlaczego też przyjechałem właśnie w to miejsce? Po pierwsze, nie jest to cmentarz e, katolicki, tylko ewangelicki. I no wiadomo, mniej przywiązania takiego naszego. Chociaż tutaj najgorzej tak nie jest. W pewien sposób ludzie zostali nauczeni tego, że o tego typu miejsca też należy dbać. Jak widzicie, jest ładnie wyczyszczony, wykarczowany. Kiedyś tak tutaj nie było. I podejrzewam, że kilka lat wstecz byłoby inaczej. Słuchajcie, dzieciaki mnie tu złapały, bo lemoniadę rozdają. Znaczy kupiłem właściwie u nich. Eee, tak? Poczekajcie sekundkę, już do was schodzę, tak? Poczekajcie. Słuchajcie, fajna rzecz tutaj mnie spotkała też, bo jak jechałem na ten cmentarz ewangelicki, to taka dziewczynka miała wystawiony stolik z lemoniadą. No to mówię, łe, no super, no to kupię, tylko że problem polegał na tym, że trzeba było mieć swój kubek. No nie byłem przygotowany, ale stwierdziłem, fajna akcja, taka fajna dziewczynka siedziała. Mówię, dobra, to zapłacę za tą lemoniadę, ale kiedyś przy okazji ją po prostu odbiorę. A tutaj mnie dogonili na rowerach I zaprosili mnie na lemoniadę, żebym przyszedł nawet bez własnego kubka, więc e, chwilę tutaj pochodzę, poszukam, czy jest do sprzątania coś i może dokończę tak naprawdę tutaj moją myśl, czyli ekoeksploracji, która została, z tego co pamiętam, zapoczątkowana przez kanał Nieustanne Wędrowanie i polega tu na tym, że eksplorujemy jakieś miejsca, jednocześnie możemy e, no, posprzątać troszkę. Ja powiem szczerze, jest kilka, oj, tu jest szkło, jest kilka e, jakby powodów, dlaczego akurat jestem tutaj. Pierwsze, mam sentyment do tego miejsca. Jakoś e, dobrze, słuchajcie, e, ja tu sobie posprzątam, nie będę przedłużał jakoś e, mojego filmu. Chciałem nominować, choć powiem szczerze, nie lubię łańcuszków, bardzo nie lubię łańcuszków, przedłużać. To, że ktoś mnie nominował, to ok, ale to jest taka fajna inicjatywa, że trzeba. I teraz tak, Widziane okiem eksploratora. Chciałbym, żebyś wziął udział, jeżeli jeszcze nie brałeś. Byłem i widziałem. Drugi kanał, gdzie chłopaka obserwowałem i od wielu tygodni nic nie wrzuca. Miał dość niebezpieczne miejscówki. Mam nadzieję, że wszystko u Ciebie ok. A trzecią, trzeci kanał, który chciałbym tu nominować, jest Biegam po wsi. Nie wiem, czy byliście, czy nie. Jeżeli kogoś e, nominowałem e, powtórnie, to mi wybaczcie. Nie robię tego z, e, z żadnej złośliwości. Tym bardziej, że słuchajcie, mrówki czerwone tutaj mnie atakują. No i pamiętajcie, najważniejszym, urbex to nie wandalizm. My tylko zwiedzamy, dokumentujemy tego typu miejsca, ale ich nie dewastujemy, nie okradamy, nie niszczymy. Dobra, spróbujemy tu też wziąć, chociaż wiecie, to jest namiot, jeżeli ja to dobrze widzę. Jedyne, co jest tutaj na pewno dość takie trudne i przeszkadza w sprzątaniu, to słuchajcie, są e, czerwone mrówki. Wystarczy się Zobaczcie to. Ktoś tu miał namiot rozbity. Ale jaja. E, kończę o tych mrówkach. No jak człowiek nawet przechodzi przez miejsca, w którym e, one są, to momentalnie, nie wiem jak to robią, ale są na moich nogach. Co miłe na pewno nie jest. Dobra, weszło, weszło, słuchajcie, jest dobrze.